Siemano wszystkim, 5 rano i my już jesteśmy gotowi na wodzie. Zaczynamy od trollingu. Jeszcze muszę, już aż mi kurwa brak słów, kurwa. Nie wiem co powiedzieć, jestem tak...
Nie przeklinaj tak, no od nowa musisz nagrać.
To se wytnę.
<laughs>
Aż mi brak słów, jestem tak podniecony dzisiejszym wypadem, że masakra.
Ja tak samo.
No co, Karol się już rozkłada, ja się też zaraz rozłożę, jedną rozłożyłem. Zaczynamy od trollingu, jak mówiłem, przelecimy, tak jest, przelecimy przez kanałki pod Jagersveld i tam już pomyślimy co dalej.
Szczupakowego. Tam już później dryw i opas, nic innego nie zostaje.
Haha, teraz ja. Ale zobaczcie na to, co zaraz będzie, kurde, szło na pierwszy ogień. Nowy kanibal, 20, ile to ma? 20 centymetrów?
Właśnie nie wiem, albo 20, albo 22, nie pamiętam ile może.
A czekaj, nie, tu na ogonie zawsze piszę.
Nie, nie, 20, no.
20 centymetrów, tutaj jest, 20 centymetrów, nowa seria, jeśli chodzi o kanibale, bo takiego wielkiej jeszcze nie było.
Ale jest gruby, jest naprawdę gruby.
No i powiem wam, że na szczupaki powinna to być naprawdę bomba. Człowiek. Patrz jak ona, patrz jak razi ten kolor w tym.
Pa już jak jebnięty.
Patrz przez GoPro jak razi ten żółty.
<laughs>
Patrz.
Uuuu. Ujebny, kurwa.
Nie ma, będzie challenge. Ja mam takiego, to jest trout chyba, nie?
To jest, tak, to jest trout pull style chyba.
Tak, trout chyba. Kurde, ja mam takiego, a Karol zakłada takiego samego.
No.
I lecimy, challenge, komu weźmie. Kto potrafi lepiej prowadzić, kurde, gumisia w trollingu?
Pierwszy ten lepszy. To pierwszy ten lepszy. No jak możesz takiego gumisia, tego gumisia się nie da lepiej albo gorzej prowadzić.
Nie wiem, tak coś wymyśliłem.
Jeszcze trolem.
<laughs> Dobra, kanały żeśmy przepłynęli, jesteśmy już na Jacherze. No, nie do końca, za jakieś 15 metrów będziemy na Jacherze. Zobaczcie na to. O, czy to nie jest piękny widok? Jak słoneczko wschodzi, woda paruje, a karpiorz na szczupaku zamiast <laughs> łapać karpie. <laughs> Ale jak już mówiłem, zaraz w ogóle powiem, jak już będziemy na dużej wodzie, zatrzymamy się, zmienimy przynęty, to powiem o co chodzi, ale chciałem pokazać, kurde, na pewno jak wygląda piękny wschód słońca na Jacherze.
Wow.
Dla nas najważniejsza jest dzisiaj tutaj właśnie ta woda, na której jesteśmy teraz. Masakra. Jeszcze nie ma tych spławów totalnych. O, tam już w krzakach. Mam jeszcze chyba z 15-20 minut.
Znaczy, nie będzie bol budzi.
Zobaczycie zaraz, co się zacznie na tej wodzie. No ale dobra, w każdym bądź razie duża woda, zmiana taktyki z tamtego kurde gumisia na mojego talizmana. Niebieska kurde, niebiesko-srebrna kurde rakieta. Albo może coś innego, jeszcze taki węgorz mnie interesuje. Coś z tych dwóch kurde wybiorę, ale mi się wydaje, że na początku zacznę od grubej sztuki. O, jest pierwsza ryba!
Kurwa, duża, co?
Ty, no ale ciągnie, ty. Pierwszy szczupak puścił, puścił, patrz, wziąłeś, tam poszło.
Tak. Widziałem.
A, poszedł.
Robimy zawrotkę. O ja!
Kuźwa! Patrzcie, co znalazłem. A teraz. Pach, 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 pach. <laughs> Znalazłem broń.
Ja myślę, że strzelasz do mnie na serio.
<laughs> Znalazłem broń na pocieszenie po zerwanym szczupaku.
Dobra, bierzemy ją ze sobą. Następnego zastrzelimy.
Ledwo rzuciłem i od razu wziął. A tak pływałem półtorej godziny cicho, co Karol? Wkurzony byłem, powiem ci, wiesz, po tym pierwszym szczupaku.
Ja myślałem, że to pstrąg. O nie, to z ręki.
<laughs> No, jak pstrąg wygląda w sumie.
<laughs>
Nieważne, powiem ci.
No ale dobra, zacząłem, i tak widziałem, że grasowało, zaczął grasować.
Ważne, że zaliczyłem rybkę po zerwanym szczupaku.
Od razu.
Aż tu mały wariaciko. Dzięki. Dzięki, pan.
Raz, dwa, raz, dwa, elegancko.
A.
Ojej.
Ale stoi, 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 stoi.
Widzę go.
Widzisz go? Stoi. Spadaj stąd! W końcu jest mój potwór z Jagersveldu.
Ze spokojem, ze spokojem.
Ty no, ale to jest ryba, Karol.
Cicho, uważaj. Widzę.
No.
Popatrzę to.
Szczupaczek. Ale one tu takie silne są.
Silne, są, bo cały czas są silne.
No masakra.
No, silniejsza parę.
Ta zdobycz, którą się udało wyciągnąć, waleczny strasznie, bo miałem wrażenie, jakby to dobra metrówka była. Ale on tu jest trachnięty, Karol, chyba przez coś, patrz.
A może być.
Taki dupny szczupak. Jeszcze no i tutaj taki lekko uszkodzony, ale radochy dał za to. Trzecia rybka moja.
W dniu dzisiejszym. Ciekawe, jaki wielki był ten pierwszy. No ale po tym, kurde, holu tego szczupaka, to powiem ci, Karol, że ten pierwszy też mógł być nie za duży, bo strasznie silne one tutaj są. Takie silne, masakrycznie silne jak na tą porę. O, szef! Trzeci szczupak z Jagersveldu na troling. Jak to się mówi, rybka zaliczona, można spływać w stronę portu. Nie no, tak żarty żartami, 9. godzina, o 10 mamy zamiar skończyć wędkować, bo będzie straszny upał będzie, później zaraz tutaj łódkami jeszcze zaczną pływać, bo jest piątek. Tak więc to już są takie ostatki, jeśli chodzi o te szczupaki z tej wody. No i jeszcze wieczorem mamy plan przyjechać, ale to zobaczymy, jak to wyjdzie. Szczupaczek został złapany na oczywiście najlepszego, kurde, woblerka, którego mam, czyli takiego killera tak zwanego. Kto ogląda odcinki, to tak samo wie, że na polderze tak samo się dobrze sprawdza. Najwięcej ryb tam wyciągnął. Później pierwsze branie było na tego woblerka, na tego gumisia. Nie wiem, co to za, jak wielka ryba była, ale no, jak to się mówi, zerwane ryby największe, czyli to tak był taki 1,50 m szczupak. <laughs> Nie śmiej się, taka prawda. No i tego malutkiego, co złapałem, to na węgorza Savengera, imitacja węgorza. I tak by to było, jeśli chodzi o dużą wodę. Jeszcze będziemy trollingować oczywiście po tych malutkich kanalikach, tak samo jak żeśmy tutaj przypłynęli. Może tam się uda jeszcze jakiegoś szczupaczka wychwycić. A jeżeli nie, to widzimy się w porcie na zakończeniu, ale mam nadzieję, że jeszcze z jakąś metrówką, kurde, z kanału. O, Karol już tu przygotował. Na to Karol będziesz czachał? Trolling po kanale? Nie. On jeszcze tutaj ma zamiar coś wyciągnąć, zanim, kurde, ja się ogarnę na płynięcie trollingowe na kanały, to Karol zaraz tutaj metróweczkę jeszcze wyciągnie. Rozpierdzielam system na odejście. Patrzcie, następny na tego samego woblerka.
O, nie, lepszy jest.
Ty, nie, dawamy go chyba do podbieraczka.
Tak, dawaj. No, no dawaj go do góry.
Przy zwijaniu, nie?
O, bo największy będzie.
Ty, no ale on jest silny, no ten jest największy. Widziałeś, jak płynął do niego?
Widziałem, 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 widziałem.
Ale patrz teraz, Karol, na to, wiesz co jest najlepsze? Patrz na tych tam. Tamci, kurwa, z Bolibołtu teraz, kurwa, sobie wkurwieni są.
No, kurwa,
A ja tu, kurwa, szczupaki przy nich wyciągam.
cicho.
Zmierzymy. Ładnie na macie.
No. Trzymaj, bo się będzie rzucał, trzymaj go, trzymaj go.
Damy. Tak, ja będę ogarnę wszystko. 88.
8, ładny, bardzo ładny.
88 centymetrów.
Dobra, dobra, bo się będzie rzucał zaraz.
Dobra, chwila przerwy.
Dawaj go z powrotem do tego.
Teraz czas na zdjęcia. Z moim 88 centymetrowym szczupaczkiem. A, nie ma, nie ma. Musisz się nagrać, jak wypływasz. Piękna sztuka. Trzeci szczupak w dniu dzisiejszym, jeden zerwany. Tak więc troling dzisiaj rozpierdzielam.
Włóż go do wody.
Daj, Karolku, może go pod wodę nagramy fajnie. Nie wiem, czy będzie dobrze słychać, bo GoPro było w wodzie, ale patrzcie za mną, o, widać ich, kurde. Jak nie, to dogram głos osobno. Patrzcie, jak już nas odpływają z drugiej strony, bo zobaczyli, żeśmy tutaj tego szczupaka wyciągnęli. Karol miał branie. Patrz, Karol, jak już opływają, nie? Z głębokiej i wchodzą na tą stronę, co my teraz połapaliśmy szczupaki. <laughs>
Czuję wodę.
To są szczuje wodne. Wędkarskie chamstwo nie zna granic, poważnie. Patrzcie, tu złapaliśmy tego szczupaka. Tu na tym rogu, w tym. Tutaj chłopaki już widzicie, jak opływają. Z tej strony przepłynęli, tu, stąd, stąd, tu, tu. Bo byli tutaj, jak żeście przedtem widzieli to nagranie, co się śmiałem, to byli tutaj. Patrzcie, jaką kurde, <laughs> jaką obróbkę zrobili. <laughs> To już tutaj na tą miejscówkę płyną, no masakra, nie? Wędkarskie chamstwo nie zna granic. O, nie chcę się pochwalić okoniem, nie?
Jak nie, zobacz jaki piękny.
O, ty, no dłoniak taki, na taką...
Zobacz. O Jezus.
Dział, czyli jest też nie jesteś bez ryby. A tak na mnie krzyczałeś przed chwilą, że tylko ja dzisiaj połowiłem i już nie chcesz być moim kolegą przez to.
Cicho, bo. Pierdalaj.
<laughs> Patrzcie, jak holenderskie łyski na desce snowboardowej pływają.
No to jest
<laughs> A co to jest?
Paddleboard.
Paddleboard? Tak, i widzicie, i znowu się śmieje ze mnie. Weź takiego kurde na ryby, powyciągam parę szczupaków i później się śmieje ze mnie.
A co, mam być miły dla ciebie, kurwa? Co? Po tych szczupakach, kurwa.
Nie, ja też bym nie był miły dla ciebie.
No więc właśnie, no więc się nie odzywaj nawet.
<laughs>
Się tu odzywasz, jakieś dyskusje tutaj. Kończ ten temat z tym twoim snowboardem i tyle.
Koniec tematu ze snowboardem. Masakra. Ostatnie, kurde, ja wiem, z kilometr do portu i pomiędzy tym mostem tam, co widać, a tym tutaj, co teraz stoimy w cieniu. Karol miał dwa uderzenia zerwane i ja miałem tak samo uderzenie ciągłym, ciągłym i przy samej, no nie przy samej łódce, ale tam w połowie się zerwał, było go widać. No powiem wam, że szczupaki chyba w południe się odpaliły, bo tak jak kurde na tym kanaliku, jak nigdy nie miałem tutaj brań, jak pływałem tutaj kilka lat, już pływam tutaj po tym kanale, nigdy nie było brań, zawsze na Jagersveldzie, na tej dużej wodzie, a teraz jak się odpaliły i na dużej wodzie w południe, no i tak samo tutaj na tym małym kanaliku, kurde, masakra. Mam nadzieję, że zaraz jeszcze tutaj wyciągniemy jakąś metróweczkę. Zrobimy rundeczkę w jedną stronę stąd do tamtąd i wrócimy jeszcze z powrotem. No i jeszcze tak puścimy się z tego, z dryfa i porzucamy, bo ten odcinek jest naprawdę interesujący po tych 15 minutach, co się tutaj działo. I to by było na tyle, jeśli chodzi o poranne spinningowanie. Ten jackpot między dwoma mostami to była ostatnia nasza szansa i nadzieja, że coś złowimy, zanim dopłyniemy do portu. Ty już jesteśmy w porcie, jak widać, tak więc czas sprzątania, ogarniania i to by było na tyle. Może jeszcze wieczorem uda się wyskoczyć, a jeżeli nie, to my uciekamy do domu, wy się trzymajcie, łapki w górę za szczupaki. Aha, jeszcze kurde subskrybujcie i przesyłajcie dalej i 3 łapki w górę za okonia honorowego Karola. Bo to jest jak w piłce nożnej, nieważne.
Pierdalaj.
<laughs> I widzicie, to jest jak w piłce nożnej, nieważna ilość, ważne, że ostatni honorowy gol był strzelony. My <laughs> uciekamy do domu, wy się trzymajcie i do następnego.